Drugi. Tak? Czy to karp? Nie, amur. Kolejny. Wpłynęły. No, no, no. Chodź, chodź, chodź. Tak samo cię trzeba wyciągnąć, bo inaczej nie damy rady. Ach. Przeciąłbym sobie łapę. Palca sobie. O! Za mocno złapałem żyłkę. Muszę inaczej złapać. Za rybę. O, ten chyba jeszcze większy. Mhm. Dobra, mamy cię. Tu zostaniesz wyhaczony. O, jak delikatnie się zapiął. Patrzcie. Podobny do tamtego. Ten miał 56. Ależ piękne sztuki. Jedna i druga. Mhm. Jaka to jest piękna ryba. Obydwie takie same. Dobra, chodź. Hopa. Uciekaj. Poszedł.
To lecimy. Biorę się za porcjowanie amura. Dziś upiekę dwa kawałki ryby, część zamrożę, a część zjem jutro. Pierwszym przepisem będzie pieczony amur. Po kolei solimy rybkę. Pieprzymy, w moim przypadku pieprzem cytrynowym, bo mi bardzo smakuje. Posypuję majerankiem i słodką papryką. U mnie tego jest dosyć sporo. Jeśli nie lubicie tyle przypraw, to śmiało możecie ograniczyć się tylko do soli lub soli i pieprzu i też rybka będzie smaczna. Przed włożeniem do piekarnika skrapiam jeszcze sokiem z cytryny i oliwą z oliwek.
Ziemniaki posypuję tymi samymi przyprawami, którymi sypałem rybę. Do piekarnika wstawiam na około 40 minut na 200 stopni. Co mogę powiedzieć o rybce? No zobaczcie to mięsko, delikatne, bielutkie, a smak super. Dzień kolejny i kolejny przepis, tym razem będzie smażony amur.
Hop, hop, hop. O, już ciepła woda się robi. Amur będzie z ziemniaczkami, z surówką, przyprawiony pieprzem cytrynowym, solą i obtoczony w mące. Amura złowiłem 2 dni temu w tym miejscu. Właśnie dzisiaj go kończymy go jeść. I obtaczamy w mące. Całego, żeby ładnie nam się też ogon przypiekł.
Dobra, ziemniaczki już gotowe. Wyłączamy. Dobra. Tyle wystarczy. No i tak nam ładnie się podsmaża rybka. Zaraz ją przykręcamy na drugą stronę. A tutaj mamy wędeczki, które na razie cicho siedzą. Można próbować. Zobaczymy, mięsko zrobiło się w środku. Bielutkie mięsko. Ale mięsko delikatne. Delikatnie się rozpływa. Ziemniak. Pycha. Od razu chrupnę sobie ogon. Mięsko porównałbym do karpia, ale wydaje mi się, że jest jeszcze lepsze od karpia. Dużo ludzi mówi, że karp śmierdzi mułem. To tak, amur na pewno nie zalatuje mułem. Zobaczcie, ości tutaj prawie wcale nie ma. Jedyne ości, jakie znalazłem, to te tutaj. No i tutaj kręgosłupa. Ogólnie dałbym ocenę 10 na 10, ale zostawiam sobie jeszcze tak pół punktu, jakbym kiedyś zjadł coś nieziemsko dobrego. Amur to jest po prostu pyszna rybka.